Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony jestem Jo i jest też ze mną gwiazda polskiego YouTube'a Gzymsik.
Dzień dobry wszystkim, a w zasadzie to dobry wieczór, ale dzień dobry.
No w sumie to takie, takie, takie dzień dobry, takie dobry wieczór, nie wiadomo co, bo nie wiadomo kiedy będzie odcinek i tak dalej. Mało ważne. Witam Was w kolejnym odcinku z Boluśowa V dwa. Boluśowo jest już wydane, jakby kto chciał link, to być może zamieszczę w opisie, jak nie yy, zapomnę, a jak zapomnę, no to znajdziecie je wydane na kanale Pumba trzysta sześćdziesiąt. A my sobie dzisiaj zrobimy dwie akcje. Jak widzicie, zboża nam tu troszkę już dojrzały powoli, zatem sobie zrobimy żniwa, ale najpierw pojedziemy pozbierać te belki, któreśmy zrobili w ostatnim odcinku. Nie jest ich dużo, aż trzy z tych, z tej jednej, z tych dwóch łąk w sumie, dlatego też nie będę tutaj zbytnio się rozczulał nad tym, po prostu załaduję, wyładuję na podwórku i pojadę od razu na rzepak. A Gzymsik w tym czasie nam umili czas swoimi, w sumie waszymi pytaniami, jak tam jakieś coś jest, a potem ja się jeszcze wypowiem na temat jeden chyba, chyba ważny dla was w sumie. Czekajcie, bo w sumie to sobie mogę tak nawrócić. No to Gzymsik, możesz lecieć z tematem powolutku. Takie jakieś mądre pytanka wybieraj, możesz czytać kto, możesz czytać kto zadał.
Dobrze. Tak więc zaczynamy, w sumie to będzie bardziej propozycja niż pytanie, ale Diablo T V wpadł na pomysł, iż że proponuje on, aby przy pomocy Arka y, wydać mody, na przykład przyczepę Autosander czterdzieści siedem czterdzieści osiem, wydać sześćdziesiątkę z tej serii, chodzi o tą serię ze Stopkowa i mapę Stopkowo na specjala.
Już się wypowiadałem w ostatnim odcinku na ten temat, że po prostu nie zdążę. Nie zdążę tego Stopkowa wydać, ale obiecuję, że coś innego w zamian za to będzie. Poza tym Stopkowo chciałbym no, w miarę możliwości dopracować i wtedy dopiero wydać, dlatego uważam, że myślę, że, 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 no, że wydam za jakiś czas dopiero. Bo to, idzie to? Może, może mamy pasy. O, nawet mamy, patrzcie. No, może nie spadnie, dobra, zobaczymy. O, może nie spadnie. Dobra. No możesz dalej, Gzymsik.
Dawid ma propozycję, pytanie, czy możesz coś pokazać ze swojego gospodarstwa, jeżeli je masz?
Mm, w sumie mógłbym wam pokazać, nie wiem. Ale w sumie to nie. Jeszcze myślę, że się z tym wstrzymam. Za jakiś czas myślę, że to dopiero zrobię.
I wtedy, wtedy się dowiecie co i jak. Na razie myślę, że jeszcze chyba nie chcę.
Propozycja od Śliwy. Yy, może zrobisz mapę klimatyczną z lat na przykład jakichś dziewięćdziesiątych, taką polską. Yy, i żebyś by, żeby były na niej krowy, świnie, kury. Taką starszą, wiesz, taką jak Boćkowa.
Myślałem o tym, myślałem o tym, e, tylko że kurczę, no budynków nie ma. Ja mam, jak mam używać znowu te same budynki, co w każdej polskiej mapie, to też chyba nie, w sumie, nie o to chodzi w sumie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Także no na razie, no nie wiem, zobaczymy, może coś wymyślę.
Yy, pytania są ogólne, nie tylko od jednej osoby. Yy, o mapę Polish Small Village V dwa w Farmingu siedemnaście.
E, tak, myślę, że ją przerobię. Nawet już w sumie zacząłem. Aczkolwiek nie wiem jeszcze, oj, nie wiem jeszcze kiedy będzie wydana, ale będzie. Będzie na pewno. Wo, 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 wo. Ale by było.
Yy, Jakub Woźny ma propozycję, że może byś nagrał vloga na dziesięć tysięcy subskrypcji.
Nie, inny plan jest. Więc myślę, że na razie, na razie nie. Ja oczywiście szanuję was za te propozycje i dziękuję wam, ale, ale na razie, na razie nie. Na razie nie, bo, bo nie. Po prostu nie chcę na razie.
Yy, nie mogę to powtórzyć, czy nie, ale dobra, powiem. Krakus yy, chciałby obejrzeć twoje stanowisko komputerowe i ciebie bardzo pozdrawia z góry.
O tym też myślałem, aczkolwiek myślę, że zobaczymy. Nie twierdzę, że nie, ale nie twierdzę, że tak.
Paweł Kowalczyk ma taką sprawę, yy, że nie słychać u niego na filmach dźwięków maszyn. Może u wszystkich nie słychać, nie wiem.
No właśnie, dlatego, dlatego sobie właśnie teraz podgłosiłem. Mam nadzieję w ogóle, że mnie dobrze słychać, bo w sumie sobie nie podgłosiłem mikrofonu, ale jeszcze nie jest tak późno, więc mówię normalnie. Więc zobaczymy. Aczkolwiek, no teraz już powinno być słychać u ciebie wszystkie dźwięki.
Ym, Dawid G. ma taką propozycję, że może byś zrobił poradnik, jak konwertować mapy.
Takich poradników naprawdę, uwierzcie mi, że jest dosyć sporo. Na przykład Mat dwa sześć yy, robił taki poradnik. Kto tam jeszcze? No nie pamiętam teraz, ale, ale uwierzcie mi, wpiszecie sobie na YouTubie Convert Map F S siedemnaście i, i znajdziecie.
Ym, bardzo ciekawe, od Arek Bej Ma, Bejmert.
Bejmer, Bejmert jakoś tak.
Yy, Seba, na pewno ludzie będą chcieli mody. Ja, Seba, chciałbym, żebyś był weselszy na odcinkach, więcej śmiechu i pozwól sobie na śmieszne odcinki, jaka, jakaś beka czy coś takiego przyda się, a poza tym zrób odcinek specjalny, pozdrawiam.
O! <laughs> To jest bardzo fajny komentarz i powiem szczerze, u mnie to wygląda w ten sposób, że ja nie, że jestem, że nie jestem wesoły albo coś, tylko po prostu ja przeważnie nagrywam e, późno, bardzo późno, a niestety, tak jak już gdzieś kiedyś mówiłem, że warunki mam jakie mam i nie mogę się drzeć w domu, no a wiecie, jak, jak ma być humor, no to nie będę mówił e, szeptem, bo no bez sensu. E, ale jak tylko mogę, to staram się po prostu, staram się być weselszy, staram się się, wiecie, zresztą wiecie jak jest na live'ach.
To ja mam taką propozycję, może wprowadzimy taką świecką tradycję, że na początku każdego odcinka będzie jakiś suchar czy coś.
<laughs> W sumie nie, nie głupie to.
Pamiętam, że u Waldka V osiem było tak, że było śpiewanie piosenek.
Władka.
Każdy musiał, no u Władka,
Że co musiał każdy, jak, jak to było?
zaśpiewać jakąś piosenkę krótką.
No, no i fajnie, no to Gzymsik śpiewaj.
Hmm, nie.
Nie no dobra, żartowałem.
Nie no dobra, bo to była jakaś przyśpiewka weselna, ale dobrze. I mm, robię wam tu jeszcze ciekawego móc. Ogólnie ludzie bardzo by chcieli na dziesięć tysięcy tą sześćdziesiątkę z tej serii, ale pewnie ona i tak nie jest twoja.
O.
O!
No właśnie o to chodzi, że ona nie jest moja. Gdyby była moja, ja bym ją wydał. A tak wiecie, ja nie chcę robić czegoś takiego, że coś nie ja zrobiłem, nie jest moje i... I, i... No i ja to wydam, nie? Dobra, lecimy sobie teraz do Bizona. Aha, jeszcze by tak wypadało wyłączyć tą sześćdziesiątkę, bo najpierw sobie pojedziemy Bizonem. Hop, odpalił? Odpalił. Dobra, zatem jak tam masz coś jeszcze, to możesz...
Tak. Kamil Games ym, chciałby, żeby przerobić Boluśowo V pięć do F S siedemnaście.
Ja nie swoich map nie będę wam przerabiał, bo potem jest więcej problemów, więc no wybaczcie.
Kolejne bardzo takie, myślę, fajne pytanie. Yy, Dani Dabi. Kim zostaniesz w przyszłości? Wydasz mapę i modpack. Chociaż w sumie to pierwsze było ciekawsze.
Kim zostanę w przyszłości? Ups, dobra, nikt nie widział. Eee, szczerze, nie wiem.
Nie wiem, kim zostanę w przyszłości. Ja żyję chwilą, y, tym, co jest teraz, a nie tym, co będzie kiedyś. Owszem, mam tam jakieś plany swoje i tak dalej. Aczkolwiek, ym, no nie wiem, powiem szczerze, nie wiem. Nie myślałem o tym nigdy w ten sposób, kim zostanę w przyszłości, bo, no bo wiadomo, to się może zmienić. Czekajcie, bo teraz nie wiem, nie wiem jak to... No dobra, chyba go nie idzie podnieść. Czekajcie. E, aha, czyli to było tak. E, dobra. Aha, jeszcze złożyć.
Kolejny taki fajny komentarz od Konrada Fried.
Mów, mów, mów.
Funny moments albo prowadzenie po gospodarstwie. To chyba na to dziesięć tysięcy subów.
Ja podejrzewam, że o to chodziło. No, o Funny Moments też żeśmy myśleli. Zobaczymy, jak to będzie.
O, Mateusz X X L może na dziesięć tysięcy subów zrób serię z F S trzynaście.
Ale jest seria z F S trzynaście, jest trochę przestój, tak rzadziej ją mamy, ale jest i będzie. Ale będzie, na pewno będzie, z Gzymsikiem zresztą.
No. I dobrze. Hubi X Gaming. Funny moment dawaj, będzie beka.
No, no to tak jak wyżej. Znaczy niżej, wyżej, niżej, wszystko jedno.
No, to wystarczy jeden odcinek z dupy i to już naprawdę wystarczy, jeśli chodzi o funny moments.
Tak, dokładnie.
O, są trzy fajne pytania od Patrykowski Channel. Channel. Yy, pytanka. Co tam słychać X D?
Co tam <laughs> słychać X D? Generalnie, jakby się tak wsłuchać, to ja słyszę jakiegoś bizona w tle. Bizona w tle słyszę, takiego wiecie, nie? Mu, czy jak on tam robi, nie? Nie wiem, jak robi bizon. No, także to słychać.
Bizonuje.
Także takie rzeczy słychać.
Kolejne pytanie. Gdzie na tym P G R Bruzda się belki sprzedaje? X D D. Ty się tam znasz.
Nie sprzedawałem jeszcze belek, aczkolwiek myślę, że będzie znacznik do tego, taki, taki, taki znaczek zapytania, jak na oryginalnej mapie.
Yy. Trzecie pytanie od tego Patryka naszego. Co sądzisz o homo?
Szczerze, znaczy nie chcę, żeby to dziwnie zabrzmiało, ale ja mam gdzieś te wszystkie, e, jak to się mówi, te wszystkie, e, w sumie powiem to tak, ja mam wszystko, wszystkie te zjawiska dziwne, które się e, dzieją teraz na świecie u nas gdzieś. Ja jestem raczej tolerancyjny i, że tak powiem, jak te sobie tak chcą, to niech sobie tak, to, to niech sobie tak mają, robią, czy tam, nie wiem jak to nazwać, niech sobie tak żyją, o, o.
O, dobrze, bo tutaj mam znowu kopalnię. Ym, dobrze. Znowu od Arek Bej Mert. O, możesz zrobić odcinek, zrobić odcinek, jacy widzowie są aktywni pod odcinkami. Pozdro.
O, to też jest niegłupie.
Yy, Agro Team T V, może jakiś konkursik na dziesięć tysięcy albo jakaś gra z widzami.
O konkursiku też myślałem, aczkolwiek on będzie troszeczkę później, myślę. Troszeczkę później myślę, że będzie. Aha, że nie mam... Dobra, to nie będę robił teraz zdjęcia. No, tak jak mówię, konkursik troszkę później sobie zrobimy, ale będzie też. Dalej, poproszę. Jeszcze w sumie nie wiem, ja jeszcze mam dwa przejazdy i będę kończył powoli odcinek.
A, jeszcze było...
Więc jak coś zostanie, to możemy zrobić zaraz jeszcze jeden i też go w sumie... Yy,
Poczekaj, nie pamiętam. O, Jacek Wojcik. Dajesz na odcinku owijanie jeszcze możesz zrobić balotów.
yy, wiecie co, nie stać mnie na owijarkę i no niestety na razie nie będzie owijania, poza tym już siano chci-, chciałem. Żeby siano, więc...
A no bo ty pierwszy pokos robisz, jo?
No, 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 to było na siano, to nie było na siano kiszonkę, no dokładnie.
To na drugi zrobisz. To teraz sobie ustaw szybki wzrost, znaczy jak skosisz, to sobie ustaw szybki wzrost yy, trawy.
Już trawa jest tutaj wzrosła, bo ta trawa u nas tutaj na tym Boluśowie strasznie szybko rośnie. I już, już trawa jest z powrotem prawie, że taka jak była. Trochę niższa jest powrotem.
Nie, to dobra na siano kiszonkę, bo jest niższa, lepsza. Yy, co my tu jeszcze ciekawego mamy? O! Sebastian Rosiński. Ja proponuję live sześciogodzinny i przez trzy godziny live z widzami na P G R Bruzda, a potem grasz w różne gry sam lub z ekipą.
Generalnie ja się boję, nie? Że te dziesięć tysięcy trafi akurat wtedy, jak mnie nie będzie, bo tego jeszcze nie wiecie, ale oglądacie prawdopodobnie ten odcinek w pierwszy dzień albo w drugi, góra w trzeci dzień mojego wyjazdu i nie będzie mnie przez dwa tygodnie. Jakieś tam odcinki postaram się nagrać jeszcze kilka, żeby było przez te dwa tygodnie, chociaż nie wiem, cztery, pięć odcinków, żeby nie było pustek. Eee, I sobie tylko udostępnię, no i tak jak mówię, będzie przerwa na kanale, żadnego live'a też na pewno nie będzie. Także no. <clears throat> Kurczę, patrzcie, zaschło mi w gardle i się nawet wysłowić nie umiałem, także mówię, zobaczymy, jak to będzie.
Dobrze.
Masz tam jeszcze coś ciekawego?
Nie możesz powiedzieć to, o czym chciałeś powiedzieć. Bo mówiłeś coś, co chciałeś powiedzieć.
Yy, aha, tak, że generalnie w sumie nie wiem, czy mnie ktoś teraz słucha. Jeżeli mnie ktoś słucha, możecie napisać, że żeście yy, słuchali o tym, co ja mówię, ale kurczę, wkurza mnie to wszystko, co się dzieje. Te wszystkie w, w, dramy, nie dramy, wydawania modów y, nie swoich i tak dalej, zmiany linków i tak dalej. Nie wiem, czy żeście zauważyli ostatnio i ty, i ty też, Gzymsik, w sumie, ale dużo było sytuacji takich, gdzie ktoś tam się czepiał o coś, że ktoś tam wydał jakiś mod, że ktoś coś, coś, coś tam, coś tam, coś tam.
Że jego mod wydał, tak?
Tak, tak, dokładnie.
To mogę pojechać ostro po bandzie, po prostu tak ostro, że cię znowu ludzie zjedzą i znowu będziesz musiał mnie bronić. Yy, łagodniej trochę mam to powiedzieć.
Ale czemu? A mów jak chcesz.
To tak, powiem wprost. Nie podążacie za tym, co się dzieje, nie robicie nowych modów, nie konwertujecie swoich modów, to się nie dziwcie, że ludzie wam coś skonwertują, bo im się to podoba, a że wy nie nadążacie albo macie to w dupie i robicie pseudozakazy, mimo że połowa rzeczy w większości wypadków nie jest wasza, chociaż w tym modzie, tylko sobie teksturę na przykład zmienicie, tak? Albo to jest total edit, już uważacie, że to jest wasze, zdecydowaliście, sami złamaliście zakazy i potem się dziwicie, że ktoś kolejny złamie te zakazy. I po prostu nie wiem, dla mnie to nie ma sensu, nie podążacie, no to sorry, no to nie piszcie zakazów, tak? Bo i tak zostaną złamane, to jest farming, tutaj się wszystko rozwija. Widzicie, że codziennie się pojawiają nowe mody, no to trzeba podążać za tym, tak? Trzeba ciągle tworzyć coś nowego, a nie stworzyją, mówię, jaśnie pany, że tak powiem, mody i potem stwierdzą, że nie, że już nie możecie z nimi nic dalej zrobić, one są tylko w tym farmingu i tyle. Róbcie, konwertujcie do następnych, bo ludzie chcą grać. I naprawdę, to co było w poprzednich wersjach, komuś się coś podobało, no to chcę to mieć w kolejnej wersji, tak? No i autor mógłby coś z tym zrobić, albo chociaż przynajmniej się nie przypierdzielać, że zostało coś skonwertowane, tak?
No i pojechał, <clears throat> Gzymsik pojechał po widowni. Nieźle, ale powiem ci, Gzymsik, że masz dużo racji, bo no wkurza mnie, jak ktoś coś zrobi i jest to na przykład, nie wiem, dajmy na to zmiana koloru w ciągniku oraz, nie wiem, dodanie jakiejś tam funkcji, cokolwiek.
Tak, tak więc...
To wkurza mnie to, że ta osoba daje na te, mimo zgody, mimo zgody zaznaczam, że ta osoba daje na ten mod zakazy.
No to niech to będzie, tak?
Dla mnie to nie istnieje, bo tam osoba dostała zakaz na, dostała zezwolenie na wydanie, ale uważam, że nie powinna sobie przysparzać, nie wiem jak to w sumie powiedzieć, brakuje mi słowa. Ta osoba nie powinna sobie ustalać żadnych zakazów z racji tego, że model nie należy do niej. I takie jest moje zdanie.
Dla mnie takie zakazy, zakaz edycji to jest jakieś takie, że tak powiem, związywanie innym ludziom rąk, którzy chcą coś stworzyć, ale nie mogą, bo jest zakaz. Potem jakieś dramy i obrażanie się. Ja nic już nie wydam, bo złamaliście moje zakazy, a tak to byście jeszcze dostali to i to. To hopie, to tobie zależy na tym, żeby wydać, żeby być modmakerem znanym, rozpoznawanym. Jak ktoś jest znany, jak ktoś robi dobre mody, to raczej tego nie edytują. Jak jest jakaś nisz na, na to, na jakiegoś moda, to zamiast go zrobić, wydać, to a będzie konwert zrobiony, to będzie konwert, ojej, a nic nie mogłem zrobić. To trzeba po prostu robić na nowo mody, tak więc, że tak powiem, W, już masz odcinek gotowy, żeby z powrotem go zhejtować, obejrzeć, no i żeby znowu była kolejna drama pomiędzy Stop Team kontra W. Tak szczerze, W, to cię pozdrawiam. A co tam?
No i super. Ja chciałem powiedzieć...
I aha, jak ktoś będzie chciał tak się robić taki odcinek jak W, po prostu, że się do nas będzie przypierdzielał i na to wszystko, co powiedziałem, zacznie z powrotem. Tak więc pozdrawiam, czekam na konstruktywną krytykę. Jak ktoś chce się kłócić, to niech sobie, to niech się kłóci.
No i pięknie.
Ale moim zdaniem to, co powiedziałem, jest prawdą. Trudno, często prawda w oczy kole. Trzeba się po prostu wbić w pierś i powiedzieć, że to jest prawda. Moim zdaniem to jest prawda. No, chyba że ktoś ma inny punkt widzenia.
Dokładnie. Dokładnie. Zatem tym miłym akcentem, bądź też niemiłym, zakończmy ten odcinek. A kolejne wyrzuty sumienia, czy tam nazwijcie to jak chcecie, usłyszycie na samym początku kolejnego odcinka, także już serdecznie zapraszam. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz oczywiście, skomentujcie całą sytuację i zadajcie kolejne pytania na kolejne odcinki. Także na razie trzymajcie się, cześć!
Cześć, pozdrawiam wszystkich.